Możemy zaprosić bohaterów pierwszej walki.
Zadyma!
79 kg.
Polish Zombie!
Limit do 80 kg, 79 700.
Co, mogłeś to robić, nie? Mogłeś to robić.
Masz włosek taki.
Tak. Już lepiej?
Nie, dalej został. <laughs>
Po co to robiłeś? Jak się ich bałeś?
Jak ty powiedział, że się boję. Się zgodziłem. Za rączkę cię pociągnąłem do prezesa i powiedziałem, że róbmy to łokcie.
Dobrze.
Nie było tak?
Tak, na następnej walce.
Face to face?
Na następnej walce powiedziałeś. Pierwsze co.
A to na początku, Tak się boisz?
ale drugiej walki nie będzie. Nie, za bardzo przynudzasz.
<laughs>
Możemy już...
Możecie. Przodem do publiczności, panowie. U ciebie widać spokój. To czego możemy spodziewać się, Tomku, jutro?
Jak to mawiał Marek Piotrowski, dlaczego on tak wolno przeciąga się, wszystko robi tak wolno? Po prostu nagle jak jest w ringu, atakuje, jest szybki, dynamiczny i właśnie tak samo jak kot. Na spokojnie się tu przeciągam, chodzę, nie nerwuję, a gdzie trzeba, tam będę atakował.
Mocne zapowiedzi.
To nie zapowiedzi są huczne. Wpierdol będzie jutro huczny.
Jeszcze mocniej odpowiada.
Jak co gale przyszedł czas na obstawianie już w tę sobotę Fame Reborn, więc przedstawię wam moje typy, ale zanim to zrobię, no to przypomnę wam, że z moim kodem promocyjnym SEP4 uzyskacie zwrot stawki w formie freebetu do 200 zł. Zwrot otrzymujecie tylko wtedy, gdy wasz pierwszy postawiony kupon okaże się przegrany. Jeżeli obstawicie kupon za zwrócone środki, będzie on trafiony, możecie od razu wypłacić wygraną bez zbędnego obrotu. Zwrot w przypadku przegranej to zawsze stawka minus 12% podatku, także matematyka podpowiada nam, że jeśli chcecie uzyskać 200 zł freebetu, no to musicie zagrać za dokładnie 228 zł. Szczegóły w linku oraz w przypiętym komentarzu na dole. Zaczniemy sobie od Wrzoska, dalej Weronika, Adam, Maślana, Liza, Wampir, Dis, Koro, Parke, Polak, Bandura, no i Wardęga i Gola. Pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SEP4, który da wam freebet do 200 zł bez dodatkowych warunków obrotu, link w opisie. No i pamiętajcie, że zakłady są legalne tylko dla osób pełnoletnich. Grajcie odpowiedzialnie, ponieważ nieodpowiedzialna gra prowadzi do uzależnień i wiąże się z ryzykiem.
Iga 57 kg, 900, Weronika 58.
Wiesz, że to już twój koniec.
Ty tylko szczekasz od samego początku.
Na twoich tarczach brak umiejętności.
A ty już nieraz pokazałaś klasę. Na tym zakończyłabym.
Brak umiejętności. Jutro wjeżdżam, rozjeżdżam i wynoszę śmieci.
Zobaczymy.
Mieliśmy zobaczyć na twoim Instastory dowody, których nie ma.
Powiedziałam, że prześlę wszystko dla Wojtka i dla Sylwka.
Powiedziałaś, że wrzucisz na swojego Instagrama, kochana.
Ale wysłałam chłopakom. Szanuję jednak.
Ale na twoim Instagramie nie było, a zrobię sobie autopromocję.
No na pewno. Też sobie zrób. Ja chciałam podziękować każdej osobie, która na mnie zagłosowała. Będziecie mieć bardzo ładne pieniążki.
Guzik!
119,5 kg.
Adam!
89 800.
30 sekund, 30 kurwa sekund. Gwarantuję ci to.
I mnie gonić się.
A ja nawet tyle ci nie dam.
Idziesz połamany po 10.
Majd meglátjuk, meglátjuk.
Zobaczymy jutro.
Chcę mało tego pokusić się o rekord federacji i najszybsze poddanie w historii.
O proszę, to są zapowiedzi ze strony Guzika, natomiast niektórzy martwili się o twoją formę fizyczną. Nie przeszkadza.
Ja to muszę tylko unieść, także spokojnie.
Jakie niespodzianki jutro przygotowałeś na jutrzejszy pojedynek?
Majd meglátjátok.
Sam zobaczysz jutro.
Jakub! 94 100, Grek! 76 800.
Boisz się co?
Strasznie się boję.
Garfield do domciu.
Garfield był kotem, pamiętaj.
Był kotem. Jutro będzie zdechłym kotem.
Całkiem możliwe, ale wpierdalał.
Która rundka?
Wpierdalał.
Na zamówienie?
Pierwsza, pierwsza, oczywiście pierwsza.
No i elegancko.
Pierwsza. Wjeżdżasz?
Wjeżdżam.
I co zrobisz?
A ty co, wjeżdżasz w nóżki?
Od razu. Taki
elegancko, zobaczymy, czy obalisz.
Nie obalę. Wjeżdżam w nogi, ale nie obalę. Ślizgiem.
No tak, piłkarzyk.
No, piłkarzyk. A ty?
Ja też piłkarzyk. Ex.
Proszę cię.
Ex piłkarzyk.
Proszę.
Pykniemy sobie?
Tak, tak.
Dobrze. Jutro potańczymy, potem idziemy na piłę.
Dobrze.
Obstawiajcie mądrze. Może kursik jest niższy, mniej pieniążków do wygrania, ale lepiej wygrać mało niż przejebać.
A ślizgi będą, od razu. Od razu mówię, że jest wjazd w nogi. Jak jaca.
Nawcia!
Panie zostaną zważone jutro o godzinie 10. To tak nieszablonowo wychodząc poza schemat, tak są panie umówione, aby te dysproporcje w trakcie pojedynku były jak najmniejsze.
Elizabeth!
Spokojnie, widzowie, jutro.
Zobaczymy.
Widzę, że już nie jesteś taka wygadana dzisiaj.
No bo nie ma co z tobą gadać.
Bo cię rozpierdalam.
No tak, masz większe słownictwo i jesteś inteligentną dziewczyną, nie ujmuję ci tego. Ale w walce nie masz ze mną szans.
Spoko. Zobaczymy jutro. Zobacz, już nawet inaczej stoję, żebyś mnie przypadkiem nie popchnęła.
Dzisiaj też nie będę tego robić.
Bo nie masz psychy, czy co?
Mam psychę, po prostu zostawię to na jutro. Nie ma co, i tak już poleciałaś. Jakby nie ochroniarz, spadłaś by na plecy.
Pewnie tak, bo się nie spodziewałam, że taką patusiarnię odwalisz.
Co jeszcze masz do gadania?
Nic. Po prostu daję tobie gadać, bo sama się orasz.
Chciałam by powiedzieć, że chciałam by przeprosić u wszystkich białoskórych osób, których kiedykolwiek dotknął rasizm, to byli niepotrzebne słowa, ale dla wszystkich kurw, takich jak Natalia, którzy wyzywają mnie od ponad roku, teraz piszą rasistowskie komentarze, chuj wam w dupę.
Oj, to na koniec było Lizzy niepotrzebne.
Japoński drwal!
87 800.
Wampir!
92 800. Bez mrugnięcia. Z jednej i drugiej strony tu dzieje się dużo. Wysyłane impulsy z lewej do prawej, z prawej do lewej. Trwa wojna psychologiczna.
Jutro się nie będzie tak śmiał w walce.
No jeśli chodzi o to, czy ja jutro nie będę się uśmiechał, no to jeszcze zobaczymy. Za każdym razem, kiedy tu jestem, to każdy mi mówi o tym, że do pierwszej kontry jest dwa razy ode mnie lepszy. Następny mówi, że jutro się nie będę uśmiechał. A zobaczymy, jak będzie w walce. Ja idę po to, żeby mu urwać głowę i tyle w temacie.
Daro!
Lew!
Ale to jest showman, to jest człowiek, któremu repertuar kreacji się nie kończy. Dariusz Kazimierczuk, limit kategorii średniej, ten limit oczywiście wypełniono 83 900.
Dis!
Oficjalne 80 900. Zapraszamy panowie troszeczkę w prawą stronę na środek. Są prezenty.
Jutro poznasz uderzenie czerwonego węża. Adzia! A teraz unboxing czoła.
Uwaga, uwaga.
Dla was unboxing czoła było. Ła!
Jutro będziesz miał unboxing zębów.
Powiem ci tak, szacunek za przemianę, zajebiście wyglądasz teraz jak jebaka, rasowy jebaka seksownej ekranizacji Naruto, ale wcześniej wyglądałeś jak Pokémon i to trzeciej generacji. Natomiast teraz wyglądasz jak Shunsuke Nakamura z najlepszych czasów, ale i tak ci to nic nie pomoże, bo jutro dowiesz się, co to znaczy uderzenie czerwonego węża. Adzia!
Jednego ci na jutro zostawię, dziś możesz sobie robić adzia, a jutro będziesz sobie robił ała.
Darku, jeszcze słówko do publiczności.
Adzia!
Krótko i na temat, zinterpretujcie sobie to, jak chcecie.
Corner!
Boks, limit umowny do 80 kg, natomiast ten limit był zmieniany na ostatniej prostej, podniesiony limit wagowy do 80 kg. Koro oczywiście w limicie 79 600. Był gotowy także na ten limit niższy, natomiast za sprawą gdzieś dyskusji na ostatniej prostej ta waga też zmieniona, wcześniej też zmieniona formuła. Koro w limicie, natomiast zobaczmy, ile ważył jego przeciwnik.
Amadeusz!
79 600 limit wypełniony, natomiast jutro też o godzinie 16 musi wnieść na wagę nie więcej niż 84 kg. Face to face, panowie. A Koro sprytnie tutaj widzę rozgrywa to face to face. Katarek.
Nie, ja przepraszam, po prostu mam straszną alergię na te zmiany zasad, a tu była zmieniana formuła, zmieniana waga, zmieniane zasady co do wyjścia na freestyle, także <clears throat> już mnie wzięło. Niepotrzebnie też z tym wiatrakiem wychodziłem, szczerze mówiąc, bo mnie przewiało. No i taki mamy rezultat.
No, prawie zesrałem się ze śmiechu, kurwa, widziałem publikę szalała, on jest naprawdę śmiesznym gościem, nie? Gdzie nie pójdzie, tam go wyśmieją. Jest jak troszeczkę też jak prostytutka, bo nie trzeba było nic zmieniać, rzuciłem kurwie hajsem w twarz, się na wszystko zgodziła. Także tyle mam do powiedzenia, no i tyle. Jak nawet stare babcie, kurwa, przy nim, tak jest, kurwa, śmieszne, że jak mają suchara między <laughs> nogami, to nagle robią się mokre, nie? Także naprawdę jesteś najśmieszniejszym gościem, a to, że się tu obsmarkałeś, było giga śmieszne i naprawdę na kurs muszę do ciebie jakiś przyjść.
Z bycia bekowym.
Co do tego, że rzuciłeś hajsem, jak mi kurwa stawiasz ultimatum, robimy tak albo nie ma walki, to co mam? Wolę, stary, wziąć wyzwanie, bo mam jaja. Jak się na coś piszę, to kurwa robię to do końca, niezależnie od tego, jakie ktoś mi warunki stawia, tak? Więc dogadaliśmy się i jakby wychodzimy w tej walce, wychodzimy na warunkach, w których ci będzie najlepiej, także nie wiem, po co w ogóle coś poruszasz więcej.
Jakich kurwa moich warunkach, chłopie, jakby byś za darmo się zgodził, to miałbyś rację. To ja wychodzę na twoich warunkach, bo od początku ja mam jako jedyny jutro jeszcze ważenie oprócz kobiet, kurwa. Czajcie chłopa, bo jakbym ważył sobie normalnie, to bałby się wyjść, także nie pierdol kocopołów w farmazonie.
Panowie, to jeszcze słówko. Czego możemy spodziewać się jutro w klatce? Jaki macie message, jakie przesłanie do kibiców?
Widziałeś, jak Szeja zgniatała arbuzy udami? <laughs> To tak ładnie jutro będzie jego głowa wyglądała.
Masz przekichane, smarkaczu.
Mocno.
Był.
Miałeś, stary, 10 okazji, żeby gadać face to face, konferencja, freestyle, więc...
Ale ja cię informuję, co ci jutro czeka. Knockout. Jutro cię czeka.
Wiem, mój pierwszy w karierze.
A patrz, co nie przygotowałeś freestylu, to lamusy dupa cicho. Cii.
No.
Tak jutro będziesz robił cii.
No ale pokazałeś przed chwilą, że umiesz pisać.
Jak będziesz szedł do spania, jak cię pięknie ułożę do spania. No co, kurwa, nie ma, jak nic nie przygotowałeś, to nie masz nic do powiedzenia? Wiesz, że jutro cię czeka, kurwa.
Taki mi after proponujesz? Ja nie oglądałem aż tak często Trans TV.
To będzie before, after masz na Ojomie.
Okej, odwiedzę cię.
Nie zostaniesz zaproszony, stary. O, bam, bam.
Zostawmy, zostawmy, zostawmy coś na jutro.
Striczu!
79 800.
Stormin!
Oby spokojnie, oby spokojnie, czy w limicie? W limicie Norman Stormin Park 79 800 z prezentem Maciej Striczu Sulęcki. Panowie, zapraszam, zapraszam na środek na face to face. Były pretendent do tytułu mistrza świata w boksie zawodowym Maciej Striczu Sulęcki kontra były zawodnik organizacji UFC czy też KSW. Formuła mieszana, zaczynamy od boksu, potem przechodzimy w świat K1, 5 rund. A jak ocenisz ten performance z klapkami? Czy to wyprowadziło cię w ogóle z równowagi, jeśli chodzi o Normana Parka, czy to już zostawiłeś za sobą?
Nie, no tak jak powiedziałem, no wkurwiłem się, nie ma co gadać, tak, a więc lekkie zdenerwowanie było, bo ciężko się nie wkurzyć, jak ktoś do ciebie wyskakuje z klapkami. Natomiast dzisiaj już jest spokój, jutro jest walka i to jest najważniejsze i nic innego się nie liczy.
There was a klapki show, there was some punches between you. I don't wanna, <laughs> you punch me in my ass with your klapki, so it's enough for tomorrow. But what's your message to the audience and also to the Sulęcki?
Well, I don't need to smack talk anymore. I think this fight sells really well. Two high-level fighters in their respective sport. Very good boxer, good MMA fighter, and this is a hybrid fight, mixed rules. And I think I'm really intrigued about this fight. I'm looking forward to going in and putting on a good show, and I think the fans are going to win in this fight.
Natan!
Ważenie Natan Marcoń po wygranej w organizacji Fame wnosi na wagę 90 kg, a więc limit wypełniony, bo ten limit umowny wynosi właśnie 90 kg. Jeszcze prezentacja tylko sylwetki jak na Boga estetyki, bo taki pseudonim nosi Natan Marcoń przystało. Jeszcze szerokie plecy. Dziękujemy serdecznie. Tyle Natan Marcoń, ale z Natanem. Z Natanem widzimy się jeszcze na face to face już za kilka minut.
Nie. Z federacją i ze wszystkimi porozmawiała moja prawniczka. Dzięki.
O, proszę.
Polak!
82 200. Adrianie, nie ma face to face, bo spotykacie się na programie specjalnym już po ceremonii ważenia.
Jebać Natana!
A, grubo.
Ja chciałem tylko powiedzieć, co ja zrobiłem. Podszedłem do twojej mamy, powiedziałem dzień dobry, powiedziała dzień dobry. Ja mówię, pani jest pani mamą Natana? Powiedziała tak. Mówię, i słowo jeden do jeden jak było. Mówię, tak pani ładnie z oczu patrzy, a pani syn takie głupoty wygaduje. Powiedziała mi, nie chcę się na ten temat wypowiadać. Powiedziałem, rozumiem. Do widzenia i poszedłem. I to mogę, kurwa, dać sobie uciąć rękę, że było tak jeden do jeden. I nie powiedziałem nic o twojej mamie, nie chciałem twojego adresu.
A jak, Natan, według ciebie wyglądała ta
I powiem więcej.
A wiecie, co jest najlepsze?
konwersacja?
Poczekaj, daj mi dokończyć, powiem więcej. Rozmawiałem o tym z Rafałem Pasternakiem i chciał zadzwonić do twojej mamy. Poprosił numer do niej, nie chciałeś podać tego numeru.
Potem powiedział, żeśmy przegadali my to ze sobą, między sobą.
A jak wyglądała według ciebie ta konwersacja?
Nie, wiesz, co jest najlepsze? Że strasznie teraz dosłownie w takim momencie tak manipulujesz. Dlaczego? Daj mi dokończyć, kurwa, i zamknij pysk, ja chcę teraz powiedzieć.
Przysięgam ci, kurwa, na swoje życie, że tak było. Ej, odzywaj się, ale nie odzywaj się tak do mnie, bo nie podnoszę na ciebie głosu.
Ty mówiłeś, ja teraz mówię. Ty
Ale nie podnoszę na ciebie głosu.
Czekaj,
mówiłeś, ja teraz mówię.
Nie mów do mnie zamknij pysk.
czekaj, czekaj, Adi, poczekaj, niech teraz...
Nie, masz zawrzeć pysk, jak ja mówię.
Ale ty, kurwa, posłuchaj.
Adi, poczekaj, kurwa, mać!
No co?
Dobra, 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 koniec. Chuj. Adi, kurwa, Adi!
Co, kurwa? Pana, szmato. Puść mnie, do kurwy.
Czekaj. Spokój, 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 spokój. Adi, Natan, jutro macie walkę. Moi drodzy, jeśli chcecie zobaczyć to zestawienie, to kupujcie pay-per-view. Już jutro Gala Fame Reborn, na którym odbędzie się to zestawienie. Chłopaki, nie, nie, koniec, koniec, bo jutro macie walkę, to jest... Natan, spokój.
Spokój, ja mam mieć spokój, jak on mi zajebał.
I ty też, Adi, kurwa. Jutro macie walkę.
I chuj. Idę dalej. Face to face idę dalej. Ja chcę face to face dalej.
Natan, ty masz face...
Nie, ja chcę face to face. Daj mi mikrofon, chcę coś powiedzieć.
No dobra.
Chcę coś powiedzieć.
Nie, nie, przerywamy wszystko.
Ja chcę coś powiedzieć, jedną rzecz, dla mnie to jest żenujące. Dla mnie to jest żenujące.
Masz.
Chuj. I ja o tym powiem. Dla mnie to jest chuj żenujące i nie będę sobie dał kurwa pluć w pysk.
Co?
Okej, fajnie. Dowiedziałem się, że w kontrakcie jest zakaz mówienia słowa Beatrice i o matce Adriana.
Dobra, stop.
Mówię, że jest zakaz, a dostałem karę za to. To dlaczego zostałem w błąd wprowadzony, powiedz?
Dobrze, moi drodzy.
Przepraszam, kurwa, ciśnienie mi wytrzymało, jak patrzę na ryj tego cela.
Posłuchajcie, popatrzcie teraz na mnie wszyscy, bo chcę wam coś powiedzieć. Kurwa, nieważne co się dzieje, nigdy nie wpierdala się osób postronnych, szczególnie takich jak rodzina w konflikty. Popatrzcie na mnie. Przysięgam, dopóki kurwa bije moje serce, dopóki płynie krew w moich żyłach, jutro złapię tą szmatę, tak go kurwa uszkodzę, że nigdy nie zawalczy. Śmieć pierdolony! Przysięgam wam, kurwa!
Dobra, dzięki.
Shelly!
95 700.
Bandura!
Drugi pojedynek dla Bandury. 103 700, a więc przewaga, jeśli chodzi o kilogramy. Tu nie ma słów, tu są potężne emocje.
Wychodzimy w tej formule bokserskiej, więc dla mnie to jest tak, o, ale tak jak mówiłem zawsze, ja biorę każdy pojedynek, jaki mi dają, ten też biorę i jutro dajemy zajebistą walkę.
Przepracowałem ciężko, ciężko 4 miesiące, nie biorę łatwych przeciwników, nie chcę robić jakichś fejkowych rekordów, chcę się bić naprawdę z dobrymi zawodnikami. Piotrek jest mocny, jest ciężki, umie pierdolnąć, ale no ja też, także damy dobrą walkę.
Sebastian!
79 kg.
Tomasz!
Tomasz Olejnik po drugie zwycięstwo w swoich występach freakowych. 76 600.
Sylwester!
76 900.
Wojciech!
Limit umowny do 79 kg. Limit wypełniony. Ja już serdecznie za dzisiaj dziękuję.
Bo mi niczego nie dali, nie, to mnie boli i jara. To co mam zrobiłem sami, nie, pomogli mi, to wiara. Bo mi niczego nie dali, nie, to mnie boli i jara. To co mam zrobiłem sami.